My jesteśmy małżeństwo, cholera jasna.
W rolach głównych.
No nie dają mi spokoju. No to numer trzeba zmienić, żebyście ode mnie odwalili ode mnie. O, obiadu nie można zjeść. O, steka będę jadł. Przekupiłem właśnie wczoraj. Nie można żyć normalnie. Tutaj tu jest męczarnia. No to możesz już przeklinać, bo ja nagrywam. Chcę obiad zjeść.
Jedz.
No, możesz już zacząć przeklinać.
Ja nie głupi przeklinać.
No, ostatnio tylko ja włączyłem to, co ty robiłeś.
Ja tylko chcę to ciebie...
Przepraszam bardzo, proszę wyjść. Jak nie, to ja wyjdę zaraz z tego domu.
Dobra, nie będę pytać, cicho.
Kupił makaron z jakimś tym. Ja połowę wziąłem i krzyczał, że ja biorę jego jedzenie. To dobrze, to ja sobie będę kupował. Ma pieniądze, nie sobie kupuję. Nastawił wodę do prania. Ponad godziny czasu. Ja weszłem załatwić się. A, widzicie, zaczynam nagrywać. Zobaczymy. Tak, halo?
No halo, halo?
No halo.
Halo? Halo, halo?
Do widzenia. Tamto to przypaliłeś już. Nową.
Ja umyję ją.
No to przypalona już ona jest.
Ja umyję ją.
No, przypalona.
Nie.
Tym szorujesz, tym drucikiem.
To ci myć?
A gąbka jest.
Ja i gąbką myję.
Dobra, ja teraz nagrywam, przepraszam bardzo. Daj mi obiad zjeść. Już zaczynasz? To zaczynaj.
Nie wiadomo, kto zaczął.
Nienawidzisz mnie, to ogólnie musisz się pozbyć mnie.
Nie będziesz. Na moich urodzinach to nie będziesz, na pewno. Bo ja nie w domu, czy ja tutaj będę robił, bo deszcz będzie padał. No właśnie, chcę powiedzieć, że Krzysztof, pan Krzysztof odbiera listy bez mojej zgody.
Powiedz prawdę! Nie kryj, powiedz, ty kierujesz. Proszę bardzo, ja odbieram za jego listy, a pisze o Wojtek Suchodolski, chce mnie skierować do Dom Pomocy Społecznej. Zobaczcie, jak łypa uśmiechnięta. Zobaczcie! Pokaż łypę swoją. Pokaż! Pokaż!
Nie będzie żadnych tutaj urodzin, powiedziałem.
Pokaż! Właśnie, nie będzie. Nie będzie. Myślisz, że ja kurwa nie odbiorę? Odbiorę. O, następny, że kurwa jest możliwość nieumieszczenia. Tak!
Bez mojej zgody ktoś pisze głupoty, a ty wszystko wierzysz.
To patrz na kamerze.
To właśnie to teraz widać.
No, powiedz zgod. Proszę mnie nie nagrywać. Bez mojej zgody.
No to wyrzuć tą kamerę. Tak, halo.
Halo, siema major.
No siema.
Co tam? Siema, co tam?
Jem posiłek, nie dajcie nawet mi zjeść, do widzenia. A ja chcę powiedzieć, że dałem 100 zł na światło.
I powiedz, że ja opłaciłem.
No, opłaciłeś? Dodałem ci 100 zł, dałem?
Ale powiedz, że ja opłaciłem.
No, opłaciłeś.
Nawet mogę pokazać. Pokaż. Pokaż. Masz. Żeby widzieli.
No, a ty bierzesz, to ja mam pieniądze mieć, dawać tobie i z tego nic nie mieć. I chcesz się mnie pozbyć. I odebrałeś bez mojej zgody, bo dzisiaj przyszły jakieś po prostu te listy fałszywe, ktoś pisze nie wiadomo co i bez mojej zgody odebrał moje listy. To przyznaj się.
Przepraszam bardzo, odebrałem twoje listy z tego powodu, że dotyczą mnie.
To proszę założyć sprawę, a kto to wysyła te listy?
Mnie dotyczą. To załóż sprawę dlatego.
To ja mam wysyłać?
A kto? Bo na twoje nazwisko, imię. To załóż sprawę. Pokaż, pokaż imię i nazwisko swoje. Pokaż. Bo ja pokażę na kamerze.
To proszę zawieźć to na komisariat trzeci, niech się oni zajmą tym. I nie będzie żadnych urodzin tutaj. On się dzisiaj pytał, czemu ty taki szczupły? Bo ja zawsze szczupły.
To nie masz co jeść? Mówię, mam co jeść. Tu nie ma czasu co jeść.
Siano, burmistrz.
Nie będzie urodzin.
Sianowa, burmistrz. Po burmistrzach. A cholera. No w komputerce znajduję. W komputerce znajduję.
Masz pragnienie zostać sam i zostaniesz sam.
Znajduję. Burmistrzów, nie burmistrzów, wójtów.
To ja znajduję?
A kto? Ja? Piszę. Ja nie umiem maile wysyłać. Ja nie umiem maile wysyłać.
To proszę zobaczyć, czy maile gdzieś kurwa do jakiegoś urzędu wysyłam. A pierdolisz kurwa tego głupoty takie.
Można schować.
A no, schować.
Tak. Bo mnie ludzie mówią.
Tak, ty schować. Ty no stop kurwa, chodził kurwa, srał kurwa. Co mleko wypije, jakiś napój kurwa, idzie srać. To sraj.
To mój interes, ja w majtochy nie sram, ja sram do kibla idę.
A co ja w mojej tochy sram? No to ogółem. Ile odebrałeś listów? To przyznaj się, ile listów odebrałeś. To jest moi. Na mnie zarejestrowane imię, nazwisko, a ty odbierasz listy.
Ale w sprawie mnie.
Ale na mnie ja nie chcę.
Piszę. Ja tylko chcę zapytać się ciebie, dlaczego, co ty chcesz ode mnie? Powiedz, Wojtku.
Ja chcę, żebyś ty mnie ogółem, żebym ja, powiedz, żebym ja się wyprowadził jak najszybciej.
Nie, chcesz mnie umieścić gdzieś, tak?
Tak. Nie, ja nie chcę. Sobie żyj, twoje mieszkanie, ja w sądzie ciebie broniłem.
O, powiedziałeś, moje mieszkanie żyj.
Ja nie, ja chcę po prostu wyprowadzić się stąd.
Tak, powiedziałeś. Powiedziałeś.
I mam takie prawo. Pytaniaczyk? Nie, to jutro pójdę, zmienię numer. Już kurwa wkurwiacie mnie kurwa tym wydzwonieniem. Nie dajecie kurwa ogółem spokoju. Debile. Listy proszę udostępnić dla pani dzielnicowej.
Będą. Nie tylko dla pani dzielnicowej, ale dla komendanta miejskiego będą. Bo ja mam dość tego. Wiesz o tym?
To właśnie jak masz dosyć, to ja muszę się stąd wyprowadzić. Mam takie pragnienie.
Dzień cały powiedziałem, że w każdej chwili. Już.
I adwokat wystąpi.
Jesień, jesień już.
I adwokat wystąpi, Marek.
Żeby jak najszybciej, żebyś ty się mnie pozbył stąd, tak?
I adwokat wystąpi.
No, żeby co? Żeby po prostu, żeby...
Sławno.
O, pojechał na Mazury. O, jak dziękuję. Jak on wszystko dziękuję. Prawdziwy człowiek. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry wieczór ogółem.
Właśnie dobry wieczór ogółem. Jak?
Znów zaczyna mnie prowokować. Odebrał dzisiaj, ile listów odebrałeś?
Właśnie, odebrałem listy, mówię szczerze dla was, lampkę zdejmę z głowy, nocną i powiem tak. Odebrałem listy Wojtka, bo na Wojtka pisane, ale jest w sprawie mojej.
A jakiej?
Mojej.
Wojciech Suchodolski.
I dzisiaj powiedział niedawno, że chuj ci nie obchodzi,
Dowód ja pokazuję. Dobra, posłuchajcie. O,
czy ja pisałem, czy nie pisałem, ale ciebie nie obchodzi.
o tak. A ile ty donosów na mnie napisałeś na policji?
O, ja do nocy nie pisałem.
Jak nie?
Nie.
Donosy!
Zawiadomienie, że nie ma w domu, że nie ma, ja znajdę te listy, zawiadomienie ci pokażę.
Konfidentem jesteś pierdolonym.
Porobię ksera i ci przeczytam.
A jaki ksera?
Zawiadomienia.
Właśnie, ksera. A czemu moje te listy odebrałeś?
I zajdź na trójkę.
Trzeba pokazać dla policji. Ja powiem dla policji, dlaczego moje listy odebierasz?
Zajdź.
Może paczki przychodzą, wszystko dla mnie zabierasz.
Nie.
Chcesz mnie okraść. Powiedziałeś, że wszystko chcesz mi zabrać.
To się, jak ja złodziejem jestem, a ty mnie co chcesz zrobić? Co mnie chcesz zrobić? Powiedz, co zrobiłeś?
Ja ci kurwa dupę uratowałem. Chcieli na CPS-y ci zamknąć.
Ja nie prosiłem dupy ratować ciebie.
To dobrze, mnie tu nie będzie, to właśnie ci opieka zabierze stąd.
Patrz, żeby ciebie nie zabrało za rozpuszczalniki.
Sądownie znów.
Patrz, żeby ciebie nie zabrała.
Smyki.
Patrz.
Sam wąchasz, kurwa, może.
Patrz, ja sam wącham?
No pewnie.
Jeszcze kłamiesz, ojdo. Ja pokażę choboku, kurwa!
Zamknij to, zamknij.
Choboku!
Dobrze, to proszę pokazać, chodź pokażemy.
Co?
Twój śmietnik, kurwa.
No, śmietniku.
O, to dobrze, pokażę wam śmietnik ten.
A ja pokażę jego. O! O! O!
No, normalnie wygląda, zobaczcie.
O! O!
Tu mam moje urodziny. Mają być moje. Zobaczcie, jaki tu śmietnik jest. O, zobaczcie. Zobaczcie. To jest kuchnia. To kurwa Boży dom. Śmiechu warte.
Proszę to skasować.
Nie.
Proszę, bo kamera pójdzie.
To zapłacisz kurwa 500 zł za kamerę.
Bo kamera pójdzie. Nie masz.
O, ma też paczka przyjść z Łodzi? To zabierzesz.
Ale do kogo?
No da mnie na moje nazwisko.
Przyjdzie paczkę, to ja postawię na podwórku.
Bo mi ma z Łodzi, a co chcesz? Ja powiedziałem, żeby mi dres wysłał jakiś ciepły. Bo ja lubię na sportowo chodzić. No i nie.
A mnie nie obchodzi, czy dres, czy koszula.
A właśnie. To właśnie proszę nie odzywać się. Daj mi, o, ja bardzo dobrą wędlinę kupiłem, świeży chlebek.
Trzeba nie jechać na tą kurwę.
Ale ja nagrywam, już teraz zaczynasz znów przyklinać? Ja nie wiem, nie rozumiem ciebie. Ty tak lubisz? Takie życie? Nie można nagrywać właśnie filmów. To ja chyba ostatni film będę nagrywał. Tutaj i trzeba się ogółem pożegnać.
Na tą dziurę.
Bo trzeba się ogółem wyprowadzić stąd. Widzicie? Na siostrę, tak? Która ci ogółem pomagała. Prała, nie prała. To ty taki jesteś dobry, uczynny człowiek. Ja nic nie będę nagrywał. To jest ostatni film tutaj.